Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Druga misja z potworów halloweenowych. Jesteśmy na rzece Tyber i tutaj, jak widzicie, musimy złowić 20 karpi albo brzan pospolitych, albo miks tych ryb. No i do tego boleń, kleń, lipień na krwawe muchy. Także ja tutaj dzisiaj sobie jestem przy tym moście. Na mapie to jest... O, dokładnie ten punkt tutaj. I jestem z tej strony północnej. Z tego co kojarzę, tutaj bolenie kiedyś łowiłem, nawet mam tutaj właśnie dwa markery i tak mniej więcej sobie obrzucam właśnie okolice tutaj tego pierwszego filaru. W każdym razie tej podpory mostu. Tutaj mam też rzucone trzy wędki właśnie na karpie, haczyki 2.0. No i tą jedną wędką sobie tutaj próbuję łowić bolenie. Próbowałem wcześniej łowić koło murku. Także tam dużo sumów mi się czepiało, więc na razie sobie odpuściłem, stanąłem tutaj i tutaj na razie jeszcze żadnego suma nie trafiłem. Trafiłem jednego karpia, mam 4 bolenie, także powoli sobie tutaj to łowię. Może powinienem mniejsze haczyki dać niż 2.0. Ten będzie mi tak Krzysztof chodził cały czas. Oglądał te wędki, czy wszystko w porządku tam powiązane. Czy bezpieczne klipsy są. <laughs> Także tak. O, dobra, zobaczmy, co tu będzie. Wziąłem sobie też rakietę zanętową, żeby w razie czego jakby te karpie nie brały, to dorobić. O kurka, a okoń, bo tutaj mam te muchy. Może rzucimy sobie trochę dalej. Nie wiem, czy ma sens w ogóle łowienie boleni na gruntówkę, no ale zobaczymy. Może coś tam się uda dorwać. Jeżeli nie będą tutaj brały, no to spróbuję gdzieś między kamieniami na młode lipienie popolować. Może to będzie lepsza opcja, żeby szybciej zrobić te 13 sztuk, ale na razie dopóki łowię karpie, no to sobie tutaj cały czas będę siedział. Nie wiem, czy wspomniałem, no wziąłem rakietę, jakby te karpie nie brały, to sobie troszeczkę zanęcimy. Jest jakieś branie, dobra. No, to chyba będzie sum. No oczywiście. Ajajaj, czyli tutaj też generalnie siedzą sumy. Nie będzie tak łatwo <laughs> tego karpia dorwać.
Bo jak jest sum, to nieważne jaki haczyk damy, to kurde połknie tą mordą swoją. Także no na razie, słuchajcie, plan jest taki, żeby tutaj sobie podziałać. No, może sobie zrobimy jedną szybką taką zanętę. Big Riverina 325, Carp Rivala 1500. Nie, coś źle wam mówię. Czekajcie, coś tu się pomyliło. Catfish Destroyera to nie. O, taką 1500 Carp Rivala, 500 Big Riverina, CSL-a, Tutti Frutti troszeczkę. I to wszystko mieszamy. Ja sobie podrzucę tutaj z 5 takich rakietek. Mam nadzieję, że ten karp tu przypłynie i szybko to zrobimy. Także tutaj mamy rakietę, dawaj to szybko. Czy tu jest w ogóle branie, czy nie? Dobra, tą wędkę sobie na razie odłożę i przerobię ją na tą karpiową. No, dobra, jest jakiś bolek. No i nawet medalowy, to tych już mamy 5. Tutaj nie mam żadnego konkretnego markera, jakbyście chcieli. Ja po prostu sobie jakiś tam postawiłem i tak sobie łowię. Tu sobie tylko pozaznaczałem, gdzie na bolenia, jak spławikówki rzucam, żeby to zaczęło fajnie spływać i to wszystko. O, nie ma brania. Pośpieszyłem się troszeczkę.
Nie mam pytań w ogóle, słuchajcie. No widzicie, jak jest. Dlatego często gram na prywatnych pokojach. <laughs> A gościu będzie krążył jak mucha nad kupą. No, świetnie. <clears throat> Dobra, mamy chyba kolejnego bolenia. Że gdzieś te nasze ryby się tutaj ruszyły. O, no tak. Się skończyły muchy. O, przynęty naturalne. Czekajcie, gdzie te muchy teraz będą? Kurde, mogłyby jakoś te event... O dobra, są, nawet szybko znalazłem. Mogliby jakoś podzielić, że te eventowe są na początku, żeby człowiek tego nie szukał po całym ekwipunku. Przerzucimy sobie wędki tam, gdzie zanęciłem na ten marker. Także też możecie sobie tak po prostu postawić marker i tyle. <laughs> I zobaczymy, co uda nam się tu zaraz wyłowić. Liczę na to, że będą karpie, a nie sumy. Ewentualnie jakieś brzanki podejdą.
Dobra, na 1-0 coś mamy. I zaraz się okaże, że to jakiś karaś. A, jest młody karpik, dobra. No i generalnie tak to będzie, słuchajcie, wyglądało. Ja będę sobie tutaj rzucał, będę sobie tutaj łowił te rybki i jak je już wszystkie wyłowię, to będziemy robić dalej zadanie. Jeszcze ewentualnie spróbuję przy tym murku połowić, no ale mówię, tam za dużo suma wchodziło. Przy kamieniach, gdzie jest ten widmo statek, możecie sobie śmiało na przykład połowić tam klenie i lipienie powinny być. Generalnie wszędzie, gdzie jest dużo kamieni, to ten kleń i lipień powinien się kręcić, więc jakiś mały haczyk, hashtag 1 na przykład, ewentualnie tak jak ja mam tutaj 1-0, ale raczej bym na młode lipienie i klenie poszedł troszeczkę niżej. I na takim hashtag 1 bym sobie przy kamieniach śmiało popróbował te klenie połowić. No ale ja tutaj łowiąc te karpie, myślę, że na spokojnie 13 boleni tutaj wyciągnę i nie będę za bardzo kombinował. No chyba że się okaże, że te karpie w ogóle nie będą tutaj brały, <laughs> to jednak trzeba będzie szukać innego miejsca i może zmienić wędkę na bolenia na coś mniejszego. Ale no to zobaczymy. No nie będę was tutaj zanudzał, bo te 20 karpi to tu się zejdzie. To chyba nie będzie boleń. Chyba trafiliśmy jakiegoś okonia. No nie. Małego klenia tutaj trafiliśmy. No i dobra. Przy moście gdzieś, kurde, w tym bocznym nurcie się klenik przykleił tutaj do dna. Przypolował sobie. Także żeby tego nie przedłużać, bo będzie pewnie z godziny albo lepiej miało, no to już mamy 10 minut, więc... Może wyciągniemy jeszcze tą rybę i tu sobie spauzujemy i zobaczymy, ile mi się uda tu wyłowić. Jest kolejny karp, także gdzieś ta zanęta może troszeczkę podziałała, aczkolwiek nie tak jak myślałem, że będą trzy wędki naraz grały i nie będzie czasu wyciągać, no ale coś gryzie, a to najważniejsze. No, mamy Coś mi tu przerwało, ale już te bolenie mam tutaj wyłowione. Tutaj całkiem fajnie wpadają te karpie. Przy tej zanęcie naprawdę jakoś to idzie sensownie. Dwa sumy chyba tylko do tej pory. Jedna medalowa brzana. Tylko teraz przewinąłem sobie już dzień na poranek, bo tam już godzina 16, już brań praktycznie nie było. Teraz o poranku, jak widzicie, całkiem sympatycznie te ryby biorą i raptem co godzinkę mniej więcej siedzę. I 15 sztuk karpi, 14. Już myślałem, że ten co pika będzie 15, ale tak dobrze nie ma. Myślę, że jeszcze z pół godzinki i te 5 karpi tutaj sobie dołowię na spokojnie. No i chyba mamy ostatnią sztukę na końcu naszej linki. Zaraz zobaczymy. O! To zgrywus jaki. Tak to my się bawić nie będziemy. Kurka wodna, no. Ale chyba tak poza tym to pierwszy sum, a tak, no pierwszy, a tak zobaczcie, jest 11 ryb, które były nam potrzebne. To już mogę sobie zwinąć, bo się nie przyda ten spławik. Dobra, zobaczmy. Idzie karpiszon. Dobra, mamy to zrobione i co teraz nam tutaj wyskoczyło? Znalazłem, a słoik krwi znalazłem. Uuu, ja. Dobra, w nocy zbierz... Co? W nocy weź zepsute wino z beczki posiadłości i o północy wlej krew 33 ryb i zepsute wino do studni. Okej, grubo. Dobra. Czyli mamy jakąś misję. Posiadłość to pewnie o to chodzi. Tutaj ten dom, jeden, jedyny, który tu jest. Więc ja sobie biegnę do posiadłości. Kiedy? O północy trzeba to zrobić. Dobra. Już żeby był klimacik, to już sobie przewiniemy. Już jest ciemno. Idziemy teraz do posiadłości. Teraz jakieś wilki nas napadną. Kurde, to księżyc za drzewem. Ja myślałem, że jakieś oczy się tam świecą w krzakach. Statek widmo tu już jest. Widać już posiadłość.
Weź się, kur... Człowiek, tu słuchawki mam, ty weź, opanuj się. O, dobra. Ominąłem wejście. Dobra, weź zepsute wino z beczki. Z beczki, z beczki. A gdzie jest beczka? O, tu jest chuj beczek. Znaczy dużo. The fuck? O, coś tu jest. A gdzie to wino jest? Dobra, mamy wino. Coś tu się dobrze w środku bawi, tylko dźwięki słychać. I co teraz? O północy wlej krew. Dobra, czyli o północy to znaczy, że tutaj. Studnię to widziałem tylko jedną, także... Jezu. Kurwa, znaczy kurde, aż podskoczyłem. <laughs> Dobra, mamy tutaj jakąś wahadłówkę. Świetna robota, żaden potwór nie może oprzeć się twoją umiejętnością. I co my teraz? Starożytne amfory z zatopionego statku pozostały rozrzucone wzdłuż brzegów rzeki po katastrofie. Biada temu, kto weźmie amforę. Natychmiast pojawi się potwór strzegący swojego przeklętego skarbu. Legenda mówi, że aby złamać klątwę syreny i uwolnić duszę marynarzy, wszystkie węgorze długogłowe zamieszkujące te wody muszą zostać złapane. Wyposaż płaską. A, okej. A czy ja wziąłem? Wziąłem sobie spinning, dobra. Dobra, dobra. Płaska wahadłówka. Jest, jest. W nocy złap każdego potwora po tym, jak weźmiesz jego amforę. Czekajcie, amforę to chyba wiem, o co chodzi. Bo ja widziałem tu takie rzeczy. O, to, tak? A. To sobie wziąłem. Chyba łódkę potrzebuję, żeby to ogarnąć. Czekajcie, czekajcie. Potrzebuję tu łódkę, czy gdzieś było coś przy brzegu? A, no kurwa, znaczy kurde, napisane jak W, użyj łodzi, nie? Ja se chodzę i sobie sprawdzam. Tu za 8 godzin dopiero, dobra. To ja płynę tego szukać w takim razie. Dobrze, widzę, że na mapie wszystkie te miejsca, które musimy odwiedzić, mamy zaznaczone, więc nie będzie problemu. Płyniemy tam na wysokość posiadłości i po prostu będziemy sobie łowić te ryby, no.
Dobra, podpływamy pod pierwszą. Dobra, wziąłem. <laughs> Zobaczymy, co się stanie. Napis uważaj. Na co my tu mamy uważać? Coś tu się gotuje w tej wodzie przed nami. Kurka wodna. Dobra, <laughs> teraz to się faktycznie przestraszyłem. <laughs> Skupiłem się, kurde, na tym, co tam się dzieje. A ten mi tu nad uchem wyskoczył. Co za typ w ogóle. Jak tak można? Dobrze, no widzę, że już chyba tutaj dalej ta misja będzie dość prosta. Więc tak, ja tu sobie zniknę na chwilę, żeby było dobre zdjęcie. Coś takiego. No i co, to będzie tak... Zaraz sobie jeszcze zobaczymy drugiego, ale chyba wspólnie nie będziemy wszystkich pięciu wyławiać, bo jeżeli to jest na tyle prosta misja, że wystarczy wziąć tą amforę. Hej, czekajcie, bo ta to nie zniknęła. Dobra. Trzeba pamiętać, którą się już zgarnęło w takim razie. Teraz już mnie nie przestraszył, teraz już się go spodziewałem. Gnoja.
Żeby tylko chciał wziąć. Jak skacze tutaj. Skubaniutki. Jak on taki skoczny, to przy powierzchni spróbujemy. Ty, bo na łódkę wskoczy. Wariat jakiś, czy co? O, dobra. <laughs> Ale przy samej burcie złapał. Co nie jest zmęczona, to niech się męczy szybciej. <laughs> Dobra, mamy kolejnego. Także tak to będzie wyglądało. Widzimy się przy ostatnim, jak odbieramy nagrodę i u was chwila, u mnie trochę się zejdzie. No i robimy ostatniego wariata. Gdzie on się nam tutaj pojawi. O, zauważyłem, że jeżeli rzucamy tam, gdzie on mniej więcej wyskakuje z tej wody, to moment i jest złowiony. Ja sobie to robię na przytrzymaniu, na najwolniejszym prowadzeniu. Wędkę to mam tropikanę do 40 kg. I zaraz go tu potrollingujemy. O, i siedzi. Wystarczy przytrzymać trochę tą przynętę w wodzie i naprawdę bardzo szybko bierze. Same te potwory to widzę, że to nie jest żaden problem. A przynieść złapane potwory do statku handlowego widmo. Dobra, czyli jakby same te potwory to nie jest problem. Najgorzej to do tych potworów tą przynętę zdobyć. Czyli tak jak w tym przypadku 33 ryby do złowienia. A reszta to już bułeczka z masełeczkiem.
A, i to wszystko. Okej. Fantastyczna robota. 3 złote monety. Wydałeś 30, dostałeś 3. <laughs> Dobra, co my tutaj mamy? Przypon stalowy. Według legendy z dziennika, po tym jak statek wikingów z starożytnym amuletem na pokładzie zatonął w wodach jeziora. O matko, Sander. Okej, dobrze. No to już widzę, że będzie wesoło. W jeziorze pojawił się potwór przypominający olbrzymią tołpygę. Jego łuski służyły jako rodzaj pancerza, czyniąc go niewrażliwym. Przez wielkie wieki nikomu nie udało się złapać tego potwora. Mówi się, że pokonanie potwora uwolni duszę wikingów. Nie zapomnij zabrać ze sobą mocnej wędki meczowej. No dobrze, czyli następna lokalizacja to udajemy się na Sander i tam będziemy łowić potworną tołpygę z tego wychodzi. Także czekam na wasze komentarze, jak wam idzie event, co o nim myślicie, jak wam się podoba, nie podoba, wszystko piszcie, wszystko się pytajcie, wszystko mówcie. Ja wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, wielka piątka dla was i widzimy się już tutaj w kolejnym odcinku na Sander. Trzymajcie się i do zobaczyska.